Cześć, tu Chris, cyfrowy trener. Chciałbym Cię zaprosić do szkolenia pod tytułem Poznajemy podstawy systemu kontroli wersji Git, czyli to szkolenie będzie stricte o Gicie i jego mechanizmach, także zapraszam Cię, jeżeli nie masz styczności, nie miałeś styczności do tej pory z Gitem i chcesz poznać podstawowe mechanizmy, które znajdują się, że tak powiem, pod maską Gita, to jest to bardzo dobry wybór. Prześledzimy sobie wszystkie teoretyczne aspekty, które musimy poruszyć, zanim w ogóle przejdziemy do jakiejkolwiek praktyki z Gitem. Także poznasz wszystkie koncepty. Tutaj opowiem Ci o samym Gicie, o podstawowych komendach, które będziesz używać na co dzień w swojej pracy. No i oczywiście poznasz też tutaj GitHuba, pierwsze kroki, no i też będzie więcej tutaj takich przykładów, tak, które gdzieś tam postaramy się rozważyć pod względem również teoretycznym, bo te szkolenie bardzo duży kładzie nacisk teoretyczny, natomiast jakby to jest takim punktem wyjściowym do tego, żeby przejść do praktyki. Pokażę Ci właśnie, jak stosować też te komendy gdzieś tam w praktyce, na takim symulatorze. No i myślę, że będzie to dobra baza do tego, żeby po prostu wystartować z Gitem. Także jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z developmentem szeroko, szeroko pojętym, zapraszam Cię właśnie do tego szkolenia. Poznasz mechanizmy, które udostępnia nam Git i jego możliwości. Także to szkolenie jest dedykowane przede wszystkim dla testerów, programistów na takim właśnie junior levelu, którzy dopiero poznają te podstawy kontroli wersji, chcą jakby tą wiedzę uporządkować, także zapraszam Cię serdecznie do tego szkolenia, koniecznie je sprawdź i widzimy się w kursie. Cześć!